Katarzyna ma jeszcze nie ma. I teraz tak, proszę, proszę posłuchać. Na mój, na mój tak. Ktoś z was będzie jadł, a ktoś będzie sznurek trzymał. Może to być mama jedząca, może być dziecko jedzące. Nie zmuszam mam do jedzenia, bo sama brałam kiedyś udział w takim konkursie i mało się nie udławiłam. Także dzieci mają lepszą, większą wprawę, więc tutaj można wykorzystać śmiało dzieci. Wszyscy rodzice już Gabrysia, jak chcesz, ja mogę też. Gabi, zobaczymy, kto będzie najlepszy w jedzeniu ciastek. Nie, nie chcę, już chciałam jej podtrzymać, no nie chcę. No nic, będzie stała ze mną i będzie patrzyła, kto najszybciej do brzegi i patrzy. E, kto skończy, ręka do góry, tak? Na sznurku nie ma być już nic. I na podłodze nie ma nic. Żartuję. Tak. Nie, rękoma nie dotykamy, nie bierzemy rękoma, nie wolno, tak? Nie powiedziałam o tym. Nie trzymamy rękoma, tak? Właśnie, to nie takie proste. Mówiłam, że one są lepsze w tym w jedzeniu słodyczy. Nie, to jest guba. Guba. To trzeba obrzeć, później obierzesz. Michał obierze, tak? Michał obierze. Tak? Tak, weźcie po jednym i dajcie na razie. Spokojnie, a co my później damy rodzicom, co? Niektórzy już widzę, wystartowali. Napisać, łapka. Proszę. Są długopis, ołówki, tak? Dla wszystkich? Gabrysia, możesz patrzeć. Kto pierwszy podniesie kartkę, tak? Pisać hasło należy. Brawo, brawo, mamy pierwszą kartkę. Musiały zjeść te jabłka, co? Obrane. Zaraz będziemy mierzyć. Zaraz będziemy mierzyć, który jest najdłuższy.
Kurwa,
Mogłam wziąć większe. No ale jeszcze i tak długi jest.
Mamo, zdjęcia zrobiłem.
Dobra.
Obrane! Obrane!
Tak, to ma być najdłuższe. To ma być najdłuższe, tak.
Obrane!
Nowa Teraz tak, połóżmy tutaj, żeby zmierzyć, które jest największe.
Ona tam
Chodźcie, Ladies ma. To jest moje. To jest moje. A, a, to teraz mamy okazję zobaczyć, jak to jest być nauczycielem i wybrać, co jest najlepsze, prawda?
Nie, to to mój, to mój.
Ale nie dopiero jak Bardzo ochronę
Sama się.
No właśnie, można teraz sobie zobaczyć, jak to jest być nauczycielem i wybrać coś, tak? Proszę bardzo, za odwagę, proszę. Łopatę kwiatki, ale, ale są.
Mój dom, mój dom, to właśnie jest mój dom. Mój dom, mój dom, to właśnie jest mój dom. Mój dom, mój dom, to właśnie jest mój dom.
Proszę usiąść. A na środek poprosimy Sylwka Michonia, który nam powie wierszyk pod tytułem Mamo.
Mamo, dowiedziałem się ze szkoły i święto twoje, usiądź i posłuchaj, to ci powie serce moje.
W dniu
W dniu twojego święta przyjmij te życzenia, do zdrowia, szczęścia, szczęścia, jego powodzenia.
wszelkiego i wszelkiego. Brawo. I zapraszamy teraz.
Ta mama kocha swoje pisklęta, żółwica szara matka, jak to świetnie się czuje, w gnieździe szara gromadka. Karmi je mama poi, uczy je potem latać. Rosną dzieci szczęśliwe od wiosny do lata. Spójrzcie na kocią matkę, jaka czuła dla dzieci, wróci im bajkę piękną, myje je, karmi, pieści. A smoka pod skrzydłami chroni żółte pisklęta, ostrzega przed jastrzębiem, wygrzebuje ziarenka. Kto się o nas tak troszczy, najczulej patrzy na nas, kto nas od złych przygód strzeże, nasza kochana mama.
Staniemy i zaśpiewamy teraz piosenkę Lodowe banany.
Trochę będzie się zmienić.
Głośno, nie potrzeba mleka, wody. Głośno.
Mamy wyczarować lodowe banany. Każdy banan już pobrany,
Miodem.
miodem polejemy, potem tatą czekoladą całe posypiemy.
Głośno.
Lody banany, dla dla mamy, słodkie, smaczne, zdrowe, lody bananowe, lodowe banany, dla dla mamy, słodkie, smaczne, zdrowe, lody bananowe. Aby mamy smakowały,
Głośno.
lody bananowe. Dla mamy słodkie, smaczne, zdrowe, lody bananowe. dwudziestego szóstego maja, Dzien Matki. Dziś dla Ciebie, mamo, świeci słońce złote. Dla Ciebie na oknie usiadł ważny motyl. Dziś dla Ciebie, mamo, śpiewa ptak na klonie. I dla Ciebie kwiaty kwitną też w wazonie. Dziś dla Ciebie, mamo, płyną białe chmurki, a w gwiazdzie u słońca jęczeć laurki.
Ogródek mamy. Album ze zdjęciami to ogródek mamy. My w nim wyrastamy z konia na biegunach, z graniastego koła, z lalek, z ciuciu babki, z berka i z przedszkola. A mama woła nas czasem do swego ogródka i mówi: zobacz, taki byłeś maleńki, taka byłaś malutka. Jak roślinki w ogrodzie rośniemy dla mamy, a ona jest ogrodnikiem dobrym i kochanym.